Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj jest osiemnastego lutego. Przedwczoraj, e, po wielu latach przerwy w używaniu, no nie wielu latach, po trzech latach przerwy w używaniu apiwarolu, odymiłem e, wybrane rodziny, te, które miały największy osyp waroa w jesieni, apiwarolem. Odymiłem kontrolnie, bo z, z wielu lat, z trzydziestu pięciu lat pszczelarzenia nie pamiętam tak żałosnych wyników zimowli. Bardzo słabo mi przezimowała w tym roku pasieka. Wyniki badań przeprowadzonych na próbkach, które wysłałem do Puław, pokazały obecność nozemy i trzech wirusów. Wirusa zdeformowanych skrzydeł, chronicznego i ostrego paraliżu. Skala tych próbek nie wskazuje na to, że infekcja jest tak duża, żeby była zagrożeniem dla rodziny. Według zdania pani doktor weterynarii. No, w związku z tym szukam przyczyny. No, to, że, że jest infekcja, to wiemy, bo jakbym zrobił badania na zgnilca, to na pewno znalazłyby się w pasiece przetrwalniki zgnilca. Wszędzie jest choroba. Przypominam, że według badań przeprowadzonych parę lat temu w małopolskich pasiekach siedemdziesiąt parę procent próbek wykazało obecność przetrwalników zgnilca. Przecież nie było siedemdziesiąt procent chorych pasiek, chorych w, w, z objawami klinicznymi. Tak też teraz jest z tymi moimi chorobami, które ja tutaj stwierdziłem, ale no chcę zobaczyć, dlaczego, dlaczego odymiłem kontrolnie apiwarolem, bo y, jak rozmawialiśmy o tym, to pani doktor weterynarii mi powiedziała, że to y, przyczyną może być niedoleczona waroza. No, dla mnie to jest wstyd. Ja nie mogę się z tym pogodzić. Cały poprzedni sezon paskami na olejkach elektry-, eterycznych. No.
kwasem mrówkowym, w zależności od, od, od warunków, czy, czy, czy był czerw kryty w czasie zabiegu, czy nie w rodzinie. Cały sezon monitorowałem, pilnowałem. Na koniec jesienią leczyłem po zaizolowaniu matek bez y, obecności czerwiu krytego. W związku z tym myślałem, że no, warozę pokonałem. Zobaczymy, co wykażą. Ja jeszcze nie patrzyłem na wkładki dennicowe. Zobaczymy, co wykaże, y, y, wykaże te, to odymianie. Teraz matki są jeszcze w izolatorach, jeszcze nie ma czerwu krytego. Te rodziny były odymiane oczywiście bez obecności czerwiu krytego. No i pokaż tu. No chcę, żeby to było widoczne. No i niestety jest wyrok. Nie wiem, co się stało. Nie wiem dlaczego, ale jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, szesnaście. Około trzydziestu osobników w tej rodzinie po zimowli. W związku z tym dochodzę do wniosku, że będę musiał całość pasieki odymić jeszcze raz. Póki matki są izolowane, odymić apiwarolem. No, jedna rodzina, zobaczymy jeszcze inne. Tutaj raz, dwa, trzy.
Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeszcze wezmę to. Jedno, dwa, trzy, trzy.
No więc widać, że pani doktor miała jakby częściową rację. Na cztery rodziny w jednej jest skandaliczny, w jednej jest skandaliczny osyp pasożytów. Tam po zimie dwadzieścia czy ponad dwadzieścia sztuk. To mogło rzeczywiście osłabić rodzinę. Tu też się nie spodziewałem żadnego pasożyta, dlatego że jak powiedziałem, rodziny były jesienią odmiany, już nie pamiętam kiedy, ale, ale w wrześniu, pod koniec września chyba, nie mam tam, mam tam zapisane. Pod koniec września były odmiany yy, bez obecności czerwiu krytego. Od, odmiany były sublimatem kwasu szczawiowego. I teraz jest pytanie. Wszyscy twierdzą, ja też tak uważam, że sublimat kwasu szczawiowego jest w stu procentach skuteczny, tak samo jak apiwarol, sprawdzałem to. Czyli albo sublimat, albo tamte, tamto leczenie było nieskuteczne, ale było bardziej skuteczne w tych rodzinach, w tamtych mniej. W związku z tym podejrzenia moje kierują się na reinwazję. Były jeszcze ciepłe dni, po leczeniu jednak pszczoły mogły. Ta rodzina, która miała najwięcej osypu teraz, o ile sobie dobrze pamiętam, była wyjątkowo silna. Więc one jeszcze penetrowały, wędrowały i mogły po leczeniu nanieść tych pasożytów. Wniosek stąd taki, że trzeba jednak powtórzyć leczenie zupełnie późno, wtedy kiedy jest całkowicie nielotna już stała pogoda i nie ma zagrożenia reinwazji. Dziękuję Państwu bardzo.